Zostali kupieni przez sułtanów? No nie!
Chyba tylko bogatego właściciela sułtanów stać na kupienie wszystkich trzech braci naraz.
Mam nadzieję, że jesteście gotowi, by stawić im czoła.
Ha, nikomu nie uda się przechytrzyć Joe. Mam wzrok Rysia.
Zbierajcie się, chłopaki. Czas uzupełnić bank informacji. Sułtani grają jutro z Hydrą. Będziemy ich obserwować.
A gdzie ma się odbyć ten mecz?
W Dubaju, matadorze.
Dobra, dobra. Goodbye, trenerze. W drogę. Co jest takiego wyjątkowego w grze tych trzech braci?
Kurczę.
O. A? Hmm? Chciałem się tylko upewnić, czy widzisz to, co ja.
Szejk Ali Zaman zadecydował, że bracia będą przygotowywać się do meczu z Hydrą z dala od kamer telewizyjnych. Czy jest pan zadowolony ze swojego nowego nabytku?
Tak zadowolony, że pozwoliłem braciom wybrać dowolne numery.
Numer jeden? Myślałem, że tylko bramkarze noszą numer jeden.
Aziz, Akbar, Alam, dostajecie chyba wszystko, czego chcecie. Jak to możliwe?
Jesteśmy najlepsi!
A co myślicie o meczu przeciwko Hydrze?
Nie mamy żadnych obaw!
Proszę jeszcze o parę słów.
Eee, nie mamy żadnych obaw. W końcu co trzy głowy to nie jedna. Trzech geniuszy futbolu. Doskonale rozumieją się na boisku, nie mówiąc ani słowa.
Nie możemy się już doczekać, by zobaczyć ich w akcji.
Oni mają zdolności telepatyczne.
Tak, ich strategia to komunikacja bez słów.
O, wszyscy trzej bracia zdobyli dzisiaj gola. Myślę, że sułtani mogą się liczyć w walce o mistrzostwo.
Mam wrażenie, że oni czytają sobie w myślach. No wiecie.
Ha?
A?
O! Jak oni to robią?
A? Ktoś tu stosuje niedozwolone sztuczki. Hej, Matador! Co się kryje za tą waszą telepatią? Trenerze?
W tych maskach znajdują się słuchawki i mikrofony. A same maski wykonano z dźwiękoszczelnego materiału.
Hej, Joe, pokaż, jak grają bracia Amal.
Ojej, miałem wrażenie, że on jest w mojej głowie.
Biegnę do ciebie, Nord. Tu jestem, stary.
Ha? No nie. Jeśli bracia Amal porozumiewają się telepatycznie, to mamy poważne kłopoty. Ha? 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 Ha?
Genialne! <laughs> Świetna zabawa! To będzie zabawne dopiero, gdy jutro uda nam się wygrać.
Tak, to prawda.
Braci Amal znaleziono na boisku w małej wsi zagubionej pośrodku pustyni. Poza podartym ubraniem cały majątek trzech sierot stanowiła piłka futbolowa.
Skoro nie pokonaliśmy ich na treningu, jak zrobimy to w czasie meczu?
No właśnie, musimy wcześniej znaleźć jakiś sposób.
Dosyć tego! Dziś wieczorem potrzebujecie jedynie R i R.
<laughs> Rock'n'rolla!
Relaksu i jeszcze raz relaksu.
Gdzie nauczyli się tak grać w piłkę, tego nikt nie wie, ale bracia odmawiają występowania osobno. Nie rozstają się też ze swoją ukochaną piłką.
I jak podoba wam się w Dubaju, drodzy Supa Strikas?
A! Ten telewizor do nas mówi. To chyba jakieś czary.
<laughs> Wcale nie, drogi Klausie. To tylko zwykła wideokonferencja.
Przecież wiem.
Ach, witaj, trenerze. Chciałbym zaprosić całą waszą ekipę na przyjęcie dziś wieczorem.
Mm. Przyjdziemy z wielką przyjemnością.
Mm. Zapraszam więc na mój jacht. Do zobaczenia.
Dobrze, że zawsze mam ze sobą strój do tańca.
Haha, no to jednak będziemy dziś mieć rock'n'rolla, nie? Haha, rock'n'roll! <clears throat> No to ja już pójdę.
Ha! Ha! Ja! A! Ha? O! Ha! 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 A!
Hm.
Widziałeś to? Ci goście czytają w swoich myślach.
Wezmę to i to i jeszcze to.
Hej, bracie, masz dziś niezły apetyt.
Zawsze dużo jem, gdy się denerwuję.
Hej, Joe, naprawdę sądzisz, że oni są w stanie czytać w swoich myślach?
Hm, tak, sam chciałbym być telepatą. Wiedziałbym wtedy, co oni knują.
W ciągu trzech ostatnich dni front burzowy...
Należy jeszcze omówić trzy kwestie, które...
To znak!
Chłopaki, nie będę się stresował przez jakieś tam głupie znaki. Musi być sposób, by ich pokonać.
Spokojnie. Będziesz miał jeszcze cały mecz, by go znaleźć. Ale zajmiesz się tym jutro. Obiecaj mi, że teraz dobrze się wyśpisz.
Ech, obiecuję.
Coraz śmielej poczynają sobie sułtani.
Jak powiedział Aziz, co trzy głowy to nie jedna.
Niestety zawodnicy Strikers dzisiaj grają zupełnie bez głowy.
Gol!
Jest! Z tego co widzę, to gesty wykonuje tylko jeden z braci. Ha? Chyba znalazłem klucz do tej zagadki.
To?
Jak mogłem to przegapić? To jest to! Zmylili mnie, wymieniając się koszulkami!
W tym ich gangu jest tylko jeden geniusz.
Naprawdę szczwane z nich lisy. Ach, musieli wymienić koszulki podczas przerwy. Pozostaje zgadnąć, który jest który.
Jest jeden sposób, żeby złapać węża, wywabiając go z jego kryjówki. Oto co zrobimy. Posłuchajcie, Meciu.
Co robią gracze Supa Strikas?
W rozpaczliwej sytuacji podejmują rozpaczliwe decyzje. Supa Strikas bawią się z jednym z braci na środku boiska.
Wygląda na to, że braciom Amal to się nie podoba.
Co się stało z braćmi Amal?
Mamy cię!
Ah!
Uuu, piękna bramka, ale czy Supa Strikas zdołają odrobić straty?
Ładną masz koszulkę. Może się zamienimy?
Koszulkę?
Ty i ja.
Ja... Jakim cudem odgadłeś?
Dobrze was obserwowałem.
Gracze Supa Strikas znów skoncentrowali się na jednym z braci.
Zróbcie coś! Zróbcie coś! No zróbcie coś!
I gol!
Coś takiego! Supa Strikas całkowicie odwrócili losy meczu.
Udało im się w pełni unieszkodliwić braci Amal.
Shaker strzela bramkę wyrównującą!
Super Strikers! Super Strikers!